Widzowie, jeszcze chwilę zanim zaczniemy, chciałbym serdecznie podziękować Leo za stworzenie miniaturki do tego odcinka. Wbijajcie na jego kanał, zostawcie mu łapkę, suba, co tam chcecie, bo naprawdę zrobił dobrą robotę. Teraz już bez zbędnego przedłużania, zapraszam serdecznie do oglądania. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem znowu z gry Ark Survival Evolved i jest ze mną Leo. Zaczynając, link do kanału Leo macie w opisie i pewnie też macie w tytule <clears throat> jego nick, więc jak coś, to możecie sobie wejść, obczaić. Naprawdę fajne filmy są.
<laughs> I ładne miniaturki.
Oj, to tak, to musicie zobaczyć.
To jest, wiesz, priorytet. No i co? Opowiedz, jaki mamy plan dzisiaj.
Dzisiaj w planach mamy oswoić sobie Desmodeusy, tylko jest jeszcze jeden problem mały, bo Leo dopiero dołączył i on nie ma pterka, żeby tam polecieć. Więc chyba musimy mu najpierw coś oswoić. Tego Mastax. Jezu.
Tak, ale ja myślę, że tutaj, wiesz, złapiemy po prostu pierwszego pterusia z brzegu i to nie będzie jakiś wielki problem. Tylko jako, że ty masz, przyjacielu, wyższy level, to musiałbyś bole pokraftować, bo ja jestem jeszcze...
Mam 6. 8 znaczy się.
Dawaj mi bole, dawaj mi kuszę, ja pójdę z nim zawalczyć na solo, jak prawdziwy mężczyzna.
Kuszę powinieneś mieć w szafce.
Tak, jest. To se wezmę, to se wezmę.
Jakieś lepsze. Chcesz strzałki?
Tak, przydałyby się. Jak mam strzelać, to by się przydały.
To masz 33. Masz tego bole.
No i klasa.
Masz 4, powinno ci wystarczyć.
O. A czekaj, czekaj.
Gdy Leo sobie oswaja, to chwilowo będzie cięcie, bo ja muszę coś sprawdzić.
O.
Leo sobie już oswoił pterka. Dla niego też możecie wymyślać imiona. Jeśli dobrze mi się kojarzy, to jest chłopak, tak. Czyli mamy dziewczynę i chłopaka.
On musi mieć, wiecie, takie potężne imię, takie, że ziemia się trzęsie, jak je wymawiacie. Żeby pasowało do tej mapy.
Pimpuś. <laughs>
Pimpuś to nie jest potężne imię. To musi być po prostu postrach wszystkich.
Jak nie?
Rozumiesz to? To musi być po prostu postrach na dzielnicy.
No. To widzowie muszą zrozumieć, nie ja to rozumiem, ale...
Widzę, że taki pterek luksusowy. Dobra, lecimy.
Lecimy prosto, przed siebie na razie. No szybszy jesteś, poczekaj, ty to ja muszę coś wyrzucić, bo...
Tak wolno latasz.
A to wolny jestem. Nie, na razie leć, leć, to nie...
No właśnie widzę.
To nie...
Właśnie widzę. To jednak widzisz.
Tylko niestety ze staminą jest problem.
Ja mam po prostu dobre doświadczenie w tej grze i dlatego szybciej latam. Nie wiem, jaki to ma wpływ do końca, ale na pewno tak to działa. Albowiem, jak wszyscy wiedzą, jestem mistrzem w każdą grę, w którą gram. Teoretycznie.
W ogóle to mi tu zimno jest, umieram.
No, nie umrzesz, przeżyjesz, już nie przesadzaj. <laughs>
No. Nie byłbym tego taki pewny.
Co ty masz HP?
Ja?
No.
Czy to ważne? Musiałem woreczki z krwią nafarmić, okej? A wzięliśmy je ze stołu z warsztatu?
Okej. Okay. Nie wiem, ty swoich może nie wziąłeś, ja mam 47. To czekam.
Ja nawet nic nie będę mówił, to jest po prostu żałosne. Ja myślałem, że moje też wziąłeś.
Nie no, bo ja mam swoje w ekwipunku cały czas i myślałem, że tam swoje farmisz, to tam... Ile miałeś tych swoich w końcu?
Ale ja je od 8, 9 albo 10. Coś takiego.
Okej, to tam jeszcze się podzielę trochę. Tam starczy. Tam widzisz te takie jakby heksagonki? Tam. Po prawo.
Szczerze to nie.
Nie widzisz? Po prawo. Heksagon.
A jest.
To tam to nie jest Wyvern Cave, od razu mówię. Tam po prostu masz.
Wiesz co? Ja nie czuję, że przelecę przez ten ocean.
O, ja też nie. To może bez shiftowania. <laughs> Damy radę. Da się tu wylądować?
Nie. Nie. Plan był dobry, ale się nie da.
To ja chwilę poczekam tutaj, możesz tam lecieć jak chcesz.
A on odładuje sobie staminę też, tak?
Tak, tak, ono nie... Ark jest za tyle zbagowany, że możesz go zostawić w powietrzu, on będzie odładować. Odładowywać. No już odładowane jest. Lecimy.
No i elegancko. Nie no, powiem ci, ze staminą to jest u tych kolegów problem. Ło, co to są za złote skały?
To takie wyglądowe tylko.
Kurde, to u was to jest jakby luksusowo.
To jest
Nie to co u nas w jaskiniach.
30, 40,
U nas to tylko szczury są. Szczury i krety.
40 na 80, 40. Tak, 40 na 75 musimy lecieć. Jeszcze trochę.
Dobrze.
Nie, ale aberracja ma swój urok, ja też bym bardzo chętnie pograł, jak coś. <laughs>
A ja powiem ci, że nie tracisz za dużo.
Nie, ja naprawdę bardzo chętnie. Jakieś wyzwanie większe. Chodź tutaj staniemy, czy tam, a tam musiałeś na plaży zostać.
Ja już tu musiałem stanąć.
Lecim. Tu, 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 tu. Nie, mój Pteranodon ma mega niski level, więc wiesz.
No mój ma niby wysoki, ale... No to tak na razie to musimy gdzieś tam bardziej polecieć, bo to jest 40? 40 na...
JJ, ja bym tylko chciał powiedzieć, że nie ufam ci w kwestii nawigacji.
Dobrze.
Już raz ci zaufałem. Straciłeś swoją szansę. Powiedz mi, gdzie my lecimy w ogóle? Na jakie kordy? To jest dobre pytanie.
40 na... Tak około 4, tak około pod... Bardziej tak 40... Tak 38 na 75.
Na ile?
W sumie to tam prosto. Już chyba nawet widać ten...
38 na 75, czyli tam, no dobra.
Tu masz wioskę, tu można znaleźć sobie warzywka jak chcemy. Chyba nie wiem, czy w tej akurat można znaleźć, ale jest wioska.
Uuu.
Gdzieś tam powinien być zamek niedaleko. Też fajne miejsce na osiedlenie się. To było w którymś z tych wodospadów. Ale w którym? Chyba.
A, bo one w jaskini mieszkają?
Tak.
Ulala.
Nie wiem, czy to nie było nawet tu. Ja bym to sprawdził.
Powiem ci, że będę się czuł jak w domu.
Chyba jeszcze nie tu. Chyba trzeba wyżej chociaż? Chociaż? O! To tu! Leo.
To tu?
Tak.
Dobrze. Tylko poczekaj, bo mnie jakieś argentawisy żałosne atakują.
Widzowie macie... Dobra. Tutaj macie, jak chcecie sobie sami przylecieć, to macie tutaj kordy teraz na ekranie. To jest takie 75 na... Nie, przepraszam. Tak 38 na 75. Tak coś w tym stylu.
Co ty sobie myślisz, żałosny ptaszorze? Giń!
Ja tu mówię o kordach, a Leo...
O, zmęczyłem.
<laughs> Leo swoje.
Ja mam swoje priorytety w życiu, okej?
Jasne.
No i elegancko. Siad i czekać. Tu, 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 tu. Płynę do ciebie. Nic nie ma w tej wodzie. U nas w jaskini to już dawno by cię krokodyl zjadł.
O, jest coś. Dobra, mam. 103,5. Ładnie. O. To ja sobie oswoję i zaraz tobie oswoimy.
Dobrze, a podrzuciłbyś mi trochę woreczków?
Zaraz podrzucę tylko... O, czekaj, bo mnie tepnęło. Daj, on musi mnie złapać jeszcze. On mnie złapie. Czekaj, on musi mnie złapać. A on ciebie bije na razie.
A nawet cisnąć...
O, dobra, złapał mnie, dobra, okej.
O.
Co mnie wysysa już pewnie, tak, wysysa. Uważaj, uważaj.
Dobrze.
Tylko go nie bij, proszę, taka.
Nie no, nie biję go. Możesz wyrzucić z ekwipunku, to ja spróbuję złapać sobie.
Tak, tylko ja muszę, wiesz co, poczekaj, bo ja muszę, nie chcę na razie wyrzucać, testować. O, krucho.
To za mało?
Nie, nie za mało, ale no mi to zostało tylko 10 w sumie, 17.
To już ci tyle wyssał?
17 mi zostało. No właśnie, dość dużo. No złap mnie, halo panie.
Kurde.
Panie Desmodeusie.
Ale powiem ci, przerażający nietoper. U nas w jaskini takie powinny być.
O, dobra, złapał mnie.
Tam jest jakiś kolejny.
Dobra, mam go, mam go. O, tylko 172.
Dobra.
No dobra, jest okej.
Tylko. To dawaj mi resztę, teraz ja idę. Idę na oswajanie.
13 mam dla ciebie. O, proszę, Desmodeusik. Proszę cię bardzo, Leo.
Ula.
Dasz radę.
Dobrze.
Po prostu podchodzisz, on cię łapie i wyssa z ciebie krew.
Dobrze. Zobaczmy.
Który level?
Mój ma potężny <laughs> 25. <laughs>
Dobra, czekaj, ja zaraz już biorę te blady. Mam to, na farmie ci, na farmie ci.
Nie wiem, ile ten drugi ma. Bo tutaj ich jest trochę, musiałbyś mi pomóc i powybijać. Ten ma 50, co mnie złapał. One tak się na zmianę częstują.
Którego mam wybijać, bo nie wiem.
I nie wystarczy mi. No, które te, których nie łapią mnie.
Ała. To jest 103,5.
Bo na razie to sobie...
To jest 103,5 tutaj.
Na razie sobie mnie przerzuciły i niestety kończy mi się mój żywot.
Ty, bo ja umieram chyba.
Ja też umieram.
Dobra, nie, jednak żyję. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Leo, uciekamy.
No nie mogę, no przerzucają mnie od jednego do drugiego.
O nie.
<laughs> Tak żeś mnie wystawił, że to hit.
No co jest? No dlaczego na mnie?
Bo mi nie pomogłeś. A one w trójkę. Mówiłeś mi, no idź, on cię złapie i będzie fajnie. A tu trzy podleciały i se rzucały mną.
O, ja chyba też umieram. Chociaż może i nie. Może nie, dobra, może nie.
Skandaliczne. Totalnie żałosne są te nietoperze. Już wiem, dlaczego nie ma ich na aberracji. Bo są zbyt żałosne, żeby ze mną grać po prostu.
Neutralny, neutralny, neutralny. Dobra, dobra. Ty, mój chyba umiera. No, mój chyba umrze. Chociaż może nie, dobra, może nie umrze.
Czy ja mam ciebie przylecieć, tak? Dobrze rozumiem.
Właśnie się zastanawiam, gdzie się teraz zrespić, żeby tam jakoś...
Może teleportem byś spróbował. Dzień dobry, Leo.
Siema! Sorry, zdrzemnąłem się.
Weź sobie... Spoko.
Ty!
Proszę. A to mój, to tego nie bij. Proszę, nie bij go. Masz.
Jestem na niego wścieknięty.
Masz bloodpaki. 40. Tu za tobą leżą.
Gdzie?
Tu, a tu.
Nie widzę. O, dobra, lecę tam.
Jeszcze jest jeden, tylko na ostatni slot sobie daj i go oswoisz. 40 da radę.
Nie wiem, jestem tak rozwścieczony na niego.
A ja się taktycznie szybko zabiję.
Chodź, po prostu chodź. Chodź, nagraj tą potężną walkę.
A to moment. Czekaj, bo sobie trochę kark skręciłem.
Ty, tam już są dwa.
Dwa są? Dobra, to zaraz ci pomagam jak coś.
Nie wierzę, co za łajza wstrętna. Ja wiem,
Już biegnę, bo będzie kontencik, kontencik.
że jestem specjalistą od jaskiń, ale nie od nietoperzy, jak się okazuje. Uciekam! O nie, dopadł mnie.
Który level?
25.
Okej, mamy jednego. Możesz tego drugiego też spróbować, jeśli jest.
Najpotężniejszy mi został. No. Jest, latał tu.
A ile masz jeszcze bloodpacków?
36. O, patrz, jest tam.
To jest Dimorphodon.
Lata łajza wstrętna. Naprawdę? Wygląda tak samo.
<laughs> To trochę mniejszy. Dobra, poczekaj mnie, no bo nie wiem, czy chcesz 25? Usypiasz?
On ma 130. To jest, wiesz.
Tylko nie we mnie. Zaraz pójdzie spać. O, śpi.
Oj, rewelacja. Dawaj mu Primita.
Nie posiadam. Wybacz.
Nie masz tym, Pterodonie? Przecież ja zabiłem nim Argentavisa. Na pewno masz.
Desmond.
Gdzie jest mój nietoper? A na nim można latać bez siodła w ogóle?
Nie. <laughs> Tego nie przemyśleliśmy.
Boże, czemu ty jesteś taki bezużyteczny? To za żałosne stworzenie. I teraz się na mnie patrzy jeszcze. Zadowolony. Łajza głupia.
<laughs> Czy chcesz jeszcze poczekać na jednego, tak? Dobrze rozumiem.
Nie, jest jak jest i trudno, kiedyś się tu przyleci.
Na pewno? A to jest bardzo dobry ten, dobry dinek.
Ale teraz mamy jednego, w razie czego łatwo wyfarmić krew, tak? Musimy stąd pójść, żeby on się zrespił. Kiedyś się po niego cofniemy. A teraz mało czasu mamy. Ja mam.
Czyli widzowie słyszeliście, to my poza odcinkiem sobie pewnie przyjdziemy, jak Leo będzie miał czas.
No, albo na live kiedyś.
O, live! No dobra. Przekonałeś mnie.
Dobra.
Tylko czemu ja nie mogę na niego wsiąść?
Jesteś w jaskini, gałganie.
A, no przecież.
Żebym ja cię musiał uczyć.
Wiesz co, ja akurat jeśli chodzi o jaskinię, to ja nie jestem tutaj ekspertem.
No, a ja jestem. <laughs> Akurat od jaskiń jestem ekspertem teraz, jak się okazuje.
Widzowie, jako że jestem gałgan i zapomniałem sprawdzić, ile mam miejsca na dysku, no to droga powrotna się nie nagrała. Tak samo było z pożegnaniem i z przedstawieniem wam tych dink. A więc zrobię to teraz, a raczej zrobimy to teraz. Udało nam się oswoić dwa Desmodeusy, jeden na 184, drugi na 40. Jeśli chodzi o ich umiejętności, to zacznijmy od tego, że oczywiście potrafią one latać. No i co prawda trochę inaczej od reszty dinków, ale potrafią szybować. Pod lewym przyciskiem myszy potrafi on oczywiście gryźć. Co ciekawe, gdy ugryzie jakiegoś dinka, to zbiera z niego paczki z krwią. Co ciekawe, też gdy ugryziemy już takie ciało tego jakiegoś dinka, to oprócz normalnego mięsa i paczek z krwią zbiera nam też zgniłe mięso, więc jest dobry do tworzenia narko.
Desmodeus, podobnie jak Parazaur, może przy pomocy fali dźwiękowej, czyli inaczej zwanej echolokacji, wykrywać dinozaury, które znajdują się w pobliżu.
Potrafi on także w nocy robić się niewidzialny. Niestety tylko w nocy. Tak naprawdę zostawicie go wszędzie. Może on usiąść na przykład na ścianie. Tak też odładowywuje staminę.
Po zebraniu tym dinozaurem 200 paczek krwi mamy możliwość skraftowania w nim mikstury.
Dokładnie. Jest to Sanguine Elixir. Jak on działa, będziemy się tym bawić w następnych odcinkach. Przechodząc już do zakończenia tego odcinka, dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się...
Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę pod tym filmikiem. Każda łapka to jedna złotówka na logopedę dla JJ-a, bo nagrywa to po raz 20.
No, więc wbijajcie też na kanał do Leo i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Ja idę się przejść, bo nie potrafię gadać. Cześć!